Jestem na ulicy Strzelców Bytomskich w Bytomiu. Przede mną wąskie gardło tego odcinka na dojeździe do Stroszka, a więc okolica wiaduktu, zwężenie z dwóch pasów do jednego pasa. No i oczywiście przypominam, w takich warunkach jak teraz mamy tak naprawdę znaczny spadek prędkości, więc jak najbardziej stosujemy tutaj zasadę jazdy na suwak. Oczywiście tutaj puszczę tego dostawczaka, który zamierza sobie tam skręcić w kierunku tych różnistych magazynów, które się po naszej prawej znajdują. A żeby pojechać prawidłowo, moi drodzy, na suwak, no to przypominam o tym, że jedziemy sobie tym pasem kończącym się do jego końca, a nie gdzieś tam do połowy. Wjeżdżamy jeden na jeden, ten wjeżdża tutaj przed Forda Galaxy, ja powinienem wjechać ładnie za niego, tak to właśnie powinno, powinno wyglądać. Natomiast na najbliższym tutaj skrzyżowaniu chciałbym skręcić w lewo, a tutaj w remoncie mamy wiadukt. Normalnie już bym się tutaj ustawiał na skrajnym lewym pasie, bo w zasadzie już zaraz za tą zwężką mamy lewy pas tutaj do skrętu pod dawną kopalnię. A tutaj zobaczcie, musimy minąć sobie wiadukt i dopiero ustawiam się na skrajny lewy pas. No i czekam na zielony, na zielony sygnał. No troszkę tutaj trzeba oczywiście Cierpliwości. Długo to zielone nas tutaj trzyma. Natomiast przypominam, tutaj zwracam też uwagę, mamy sygnalizator kierunkowy, czyli możemy tutaj tylko skręcić w lewo, nie możemy tutaj zawrócić, więc gdyby padło polecenie na najbliższym możliwym zawrócimy, no to na pewno nie będzie to, to skrzyżowanie. Więc gdzieś byście musieli jechać dalej i tam sobie dopiero zawrócić, ewentualnie zawrócić po wykonaniu skrętu. Aczkolwiek to już nie byłoby, yy, nie, nie byłoby to zgodne z poleceniem egzaminatora. Ja sobie tutaj na końcu oczywiście zawrócę i wyjadę z powrotem na ulicę Strzelców Bytomskich, a więc taką sobie lekką trasę egzaminacyjną tutaj zrobimy. Przypominam, że tu oczywiście muszę ustąpić pojazdom, które od prawej, lewej strony by nadjeżdżały, i ustawiam się na skrajnym lewym pasie. Zwracam uwagę, tutaj już sygnalizator ogólny, a więc z przeciwka no nic nie będziemy, nikomu nie będziemy ustępować, bo z przeciwka nam nic tutaj, tutaj nie nadjeżdża, bo z przeciwka nie mamy drogi. Natomiast możemy spodziewać się na przykład po skręcie yy, pieszych, że będą mieli światło zielone i na to trzeba sobie yy, uważać, żeby nie stworzyć niebezpieczeństwa dla nich. Pieszy co prawda szedł, natomiast szedł na czerwonym świetle, taką ciekawostkę wam podam. No, podejrzewam, że gdyby sobie nacisnął guziczek, to pewnie by światło zielone dostał.